Muszą zdjąć czapkę. To nie chodziło tylko o, oczywiście oni to brali bardzo poważnie i to nie było na niby, w odróżnieniu od innych pomysłów, które mieli. Granica na Odrze i Nysie była na serio od początku do końca. Oni wierzyli, że się uda. Ale to też chodziło o to, żeby podbudować ludzi, którzy byli załamani katastrofą. Żeby pokazać im, że to wcale nie musi być tak, że dzisiaj musimy przed nimi ściągać czapki, a jutro nie będziemy o tutaj, na wyspie Rugia. Że to jest możliwe. I przez 5 lat wojny, od 1940 aż do 1944, aż do końca 1944 roku, hasło Odra i Nysy nie schodzi z łam żadnej gazetki wydawanej przez OP, przez NSZ, przez ZJJ. To była mantra, którą oni powtarzali. Ta mantra spowodowała, że z biegiem czasu coraz więcej grup i grupek zaczęło mówić, o właściwie to my też musimy to głosić, no bo jak ci faszyści z tego ONR-u to głoszą, to my też musimy, no nie możemy być gorsi. I to zaczęło działać. Proszę. Jak ta granica miała wyglądać? Proszę Państwa, na dole generalnie tak do Frankfurtu miała wyglądać tak jak dzisiaj. Czyli Zgorzelec, prawda, Bogatynia, której tutaj nie ma, Gubin, ale Frankfurt miał być już po naszej stronie. Ta granica miała odchodzić tak na 20-30 km w stronę Berlina i sobie podążać do góry. Tutaj to takie jest miasto Przemysław, na przykład, które jest aktualnie na terenie RFN-u, nie wiem jak on się nazywa. A na górze koło Rugi był Strzałów i Solnica, przepraszam, Sośnica. To były też polskie miasta, też miały wrócić do Rzeczpospolitej. Takie były plany. Nie wszystko się udało, no ale wiadomo, że nie zawsze się wszystko udaje. Jeśli chodzi o ten teren, czyli o Prusy Wschodnie, oczywiście Gdańsk miał być cały polski, całe Prusy Wschodnie także. A jedyne, co nie miało być nasze, to miał być to okręg Memel, czyli okrąg Kłajpeda. Ale skądinąd wiemy, że środowisko OP nie zakładało absolutnie tego, że Litwa będzie krajem niepodległym, wręcz odwrotnie, miała być z powrotem przyłączona do macierzy, no więc wychodzi na to, że jednak całe Prusy miały być nasze. Poproszę.
Dobra, i teraz już końcówka całkowita. Proszę Państwa, Brygada Świętokrzyska MSZ, każdy wie, że się wycofała w 1944 roku. Natomiast zanim to nastąpiło, przez cały 1944 rok trwały walki. Trwały walki z dwoma okupantami, właściwie trzema. Z jednym to było oczywiście oddziały niemieckie i oddziały kolaboracyjne niemieckie złożone z Ukraińców, Kałmuków, które zachowywały się potwornie na polskiej wsi. Drugim wrogiem oczywiście byli Sowieci i desanty sowieckie, które co jakiś czas tam lądowały w okolicy brygady. I trzecim wrogiem byli nasi rodzimi komuniści, którzy byli niszczeni, znaczy byli po prostu odsyłani, likwidowani, no po prostu. Łącznie ocenia się, że w walkach z brygadą zginęło około 300 Niemców, około 350 komunistów i bolszewików. Oddziały brygady niszczyły nie tylko oddziały dywersyjne, ale także całe struktury terenowe. Były specjalne grupy, które zajmowały się przeczesywaniem terenu i wyłapywaniem komunistów, którzy siedzieli na jakichś placówkach we wsiach. Te oddziały w samej brygadzie nazywano fabrykami grobów dla komunistów. To mówi samo za siebie, byli oni bardzo skuteczni i nieprawdą jest to, że korzystali z niemieckiej pomocy. Proszę Państwa, nie było takiej potrzeby, bo oni doskonale znali teren, bo oni byli z tych wsi. Ci wszyscy komuniści zajmowali się między innymi grabieżą. I to były dzieci chłopów z tych okolic. Więc oni doskonale wiedzieli, kto jest kto, kto przed wojną siedział za bandytyzm, kto siedział za komunę. Czesali bardzo skutecznie. No i ostatni akord brygady, kompanie wartownicze. Tu właściwie pan profesor wszystko powiedział, tylko mogę dodać, że to jest jaszczurka, którą noszono tutaj na ramieniu. Tej jaszczurki nie noszono w brygadzie, to już było noszone wyłącznie w kompaniach przez półtora roku. Później Amerykanie zaczęli dokręcać rubę. Znikły jaszczurki, nie wolno było tego nosić. Troszkę dłużej trwało, zanim zakazali noszenia polandów tutaj.
No i na sam koniec już powiedzieli, że no już nie macie ani tego, ani tego, ale orzełków też nie wolno wam nosić. To było mniej więcej na poziomie 1947 roku. Żołnierze z brygady, które tutaj widać, to są właśnie ci. Jeszcze chwilę wytrzymali i w 1948 roku władze OP podjęły uchwałę, żeby się przenieść do Francji i tam działać dalej. Także to się skończyło. Dziękuję. Przepraszam.
Dziękuję serdecznie panu doktorowi i przechodzimy do części interaktywnej. Proszę państwa, zapraszam serdecznie do zadawania pytań naszym prelegentom. Proszę, Krzysztofie, jako że jesteś tutaj, koleżanka już daje mikrofon.
Krzysztof Kubelas. Znaczy ja na początku w imieniu Brygady Lubelskiej Obozu Narodowo-Radykalnego, myślę, że tutaj na sali mamy około 20 członków z lubelskiego ONR-u. Chciałbym podziękować wszystkim za spotkanie, organizatorom, jak i prelegentom, panu profesorowi i panu doktorowi. Chciałem podziękować za napisane książki, za to, że jest historia do tej pory niezbyt dobrze opisana, jest już w końcu dostępna dla szerszych grup. I chciałbym także zadać pytanie dotyczące salutu rzymskiego, ponieważ nie pojawił się ten wątek w dzisiejszej konferencji. I czy ten gest, salut rzymski, był wykonywany przez działaczy ONR-u i czy był wykonywany również później przez działaczy NSZ-u, a także Organizacji Polskiej?
Znaczy, jak krótko, był wykonywany przez działaczy Stronnictwa Narodowego i ONR-u. Natomiast w czasie wojny oczywiście nie.